Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w Akademii Sztuki w Szczecinie. dziewiętnastego lutego o godzinie dziewiętnastej Kino Zamek zaprasza na internetową premierę filmu Pawła Lewandowskiego zatytułowanego Plakat Szczeciński. Seans filmu poprzedza rozmowa z reżyserem, na którą teraz Państwa bardzo gorąco zapraszam. Dlaczego zdecydowałeś się na realizację filmu o szczecińskich autorach plakatów?
Zdecydowałem się dlatego, że ten temat wydał mi się ciekawy i jeszcze nie kojarzę takiego dokumentu, który by opowiadał o jakimś środowisku artystycznym. I też no, do tej pory mieliśmy filmy dokumentalne o jednej osobie, a tutaj mamy zestaw, zestawienie tylu fajnych osób i uznałem, że to się samo obroni i, i należy to sfilmować.
Sami twórcy w trakcie tego filmu unikają tego, tego sformułowania, ale gdy się ogląda ten film, mam takie wrażenie, że mamy do czynienia z jakąś grupą twórczą. Czy nie mamy do czynienia z czymś takim, Twoim zdaniem, jak Szczecińska Szkoła Plakatu? W końcu to sami geniusze w tej dziedzinie sztuki.
Dokładnie tak uważam i, i ten film odpowiada na to pytanie. I jak najbardziej myślę, że można użyć stwierdzenia, że mamy do czynienia ze Szczecińską Szkołą Plakatu i ten film potwierdza jakby to, co się tutaj dzieje od kilku lat, jeśli chodzi o edukację, że ona ma sens, że ona przynosi fajne efekty. I myślę, że to jest ciekawe zjawisko i uważam, że właśnie w tym filmie idealnie udało się to pokazać.
Nieprzypadkowo nagrywamy tą rozmowę w Akademii Sztuki w Szczecinie, która bardzo często pojawia się w Twoim filmie. To miejsce także jest dla Ciebie bardzo ważne. Ty w tym filmie nie występujesz, stoisz po drugiej stronie kamery. Twórcy z Tobą czasami też rozmawiają i bardzo uważnie słuchają Twoich pytań. Czym dla Ciebie jest Akademia Sztuki w Szczecinie też jako miejsce, w którym no, sprawdzasz się jako wykładowca?
No muszę powiedzieć, że Akademia Sztuki jest ważnym miejscem w moim życiu i można powiedzieć, że już od wielu lat coraz bardziej się przekonuję, jak Akademia Sztuki wpływa na moje życie i powiem, że nawet praca ze studentami jest bardzo rozwijająca, czyli artysta, który ma możliwość pracy w takiej uczelni i ma kontakt ze studentami, że to wpływa również na wykładowców i, i fajnie się to ogląda, jak przez kilka lat obserwuję kolejne pokolenia, które się rozwijają, które mają troszeczkę inne podejście, bo, bo co rok to trochę inaczej wygląda. Na przestrzeni lat mogę powiedzieć, że że spotkało mnie spore szczęście, że mogę tutaj pracować i polecam to miejsce każdemu, kto chciałby zająć się grafiką, kto jakby chciałby się odnaleźć w sztuce, to jak najbardziej polecam Akademię Sztuki.
Mogę się mylić, ale mam wrażenie, że w Akademii Sztuki studiuję dzisiaj w takich niekomfortowych warunkach, bo online zapewne i, i, i ta, ta spotkanie z wykładowcą też nie jest łatwe, ale tutaj kilkudziesięciu, jeśli nie ponad setka młodych ludzi e, ciągle zdobywa tą wiedzę, y, dotyka e, tych wielkich twórców, którzy, z którymi, od których chłonie tą wiedzę i idzie za chwilę w świat. I z tego Szczecina, który wydaje się, i pada to w tym filmie, to jest bardzo cenne, to określenie, że jesteśmy miastem prowincjonalnym, ale do kochania, e, jednak wychodzi w świat corocznie zacne grono twórców utalentowanych. Ty sam jesteś autorem tego plakatu, plakatu do filmu, Plakat szczeciński. E, Tutaj możecie Państwo go zobaczyć. E, Więc plakat w jakiś sposób jest dla Ciebie też ważny. Czym dla Ciebie jest plakat?
To może najpierw sprostuję. Autorem plakatu jest mój brat Piotr Lewandowski. Ja troszeczkę dołożyłem do jego projektu, ale głównym autorem jest mój brat, który też jest związany z, ze sztuką w Szczecinie, też jakby studiował w tej samej uczelni co ja, też jesteśmy absolwentami liceum plastycznego, więc jakby mamy tutaj dodatek, że, że mój brat jako realizator tego filmu również pokonuje, pokonał tą samą ścieżkę co ja.
Ale popraw mnie, jeśli się mylę, pracujesz w plakacie.
Pracuję w plakacie, tak.
Pracujesz z plakatem, plakat jest Ci bliski, oglądam Twoje prace, bo pracujemy razem w Zamku Książąt Pomorskich, które gościć będzie Twój film premierowo online, więc plakat w jakiś sposób jest Ci bliski. No więc czym jest dla Ciebie plakat?
Plakat po pierwsze był moim ulubionym przedmiotem w trakcie studiów. Nie będę tego ukrywał, że naj, najprzyjemniej i najfajniej robiło się na zaliczenie właśnie z przedmiotu plakat i, i zawsze jakby te tematy, które mieliśmy zadane, zawsze mnie to no, bawiło, to może złe określenie, ale fajnie się po prostu tworzyło plakaty, na przykład filmowe. Akurat swój dyplom obroniłem z ilustracji, ale zajęcia właśnie z profesorem Żebrowskim, profesorem Marszałkiem, no to były najlepsze zajęcia w trakcie moich studiów i dla mnie plakat jest takim pierwszym komunikatem zachęcającym na przykład do obejrzenia filmu czy do pójścia na jakąś wystawę. No, plakat jest pierwszy, tak mi się wydaje.
Dla Ciebie plakat więc jest pewnego rodzaju sztuką informacji albo zachęcenia.
Tak, tak, tak.
W filmie, który za chwilę Państwo zobaczycie, artyści plakatu, Twoi wykładowcy, mistrzowie trochę inaczej postrzegają rolę plakatu w sztuce i to bardzo dobrze, bo ich plakaty, które dzisiaj można zobaczyć na przykład w centrum miasta w Szczecinie na takiej wystawie, są akurat artystyczną wypowiedzią. Przejdźmy do samego filmu, bo w jednym dokumencie spotykamy grono zacnych autorów plakatu artystycznego, którzy przyznają się także do tego, że, że pracują w komercji, ale bardzo i najczęściej lubią, lubią realizować swoje artystyczne spojrzenie, wizje, jeśli chodzi o, o, o tą formę komunikacji z odbiorcą. Na czym polegała trudność w realizacji filmu Plakat Szczeciński? Gdzie spotkałeś się z największym oporem? Czy łatwo było namówić twórców do udziału w tym przedsięwzięciu?
Powiem szczerze, że nie było wcale łatwo namówić osoby występujące w tym filmie. I pierwsza trudność niestety to pandemia, w której realizowałem ten film. I z tego powodu no, no nie wszyscy chcieli od razu wystąpić. Nawet był poważny znak zapytania na samym początku, bo zdjęcia chciałem rozpocząć w marcu, a właśnie wtedy pojawił się nieszczęsny wirus i, i sobie zadawałem pytanie, czy w ogóle da się zrealizować ten film. No i muszę powiedzieć, że przemyślałem sprawę mocno, nie poddałem się i tak przeszło do realizacji, ale też w trakcie mieliśmy później drugą falę epidemii. Na początku było zielone światło, niektórzy rozmówcy chcieli wystąpić, a później jednak nie i tak w kółko, ale też zdziwiło mnie to, że oni no tak troszeczkę niechętnie chcieli coś więcej opowiedzieć o sobie, że tutaj troszeczkę taką barierę napotkałem, a w trakcie już kręcenia nastąpiło fajne przełamanie, co widać, myślę, w tym filmie. Czyli na...
Widać, widać.
I, i z tego się, z tego się mocno cieszę, że jak już uruchomiliśmy kamerę, no to był zupełnie inny klimat i w trakcie rozmówcy no się otworzyli dosyć mocno. I, i to jest, to jest najfajniejsze w tym filmie. To oceniam jako największą wartość i, i z tego jestem chyba najbardziej zadowolony.
Film zrealizowano w ramach stypendium Twórczego Miasta Szczecin. Jak dawno już to stypendium Ci przyznano i jak długo realizowałeś Plakat Szczeciński?
No to stypendium było przyznane jakoś w marcu dwa tysiące dwudziestego roku. No i miałem na to kilka miesięcy. Oczywiście z powodu wirusa nastąpiły przerwy w zdjęciach, to było troszeczkę na raty robione. No musiałem zweryfikować też swoje plany a propos zdjęć, bo no nie dało się ze wszystkimi rozmówcami spotkać gdzieś u nich w pracowni, czy odwiedzić ich w miejscach, gdzie pracują. To, to musiały być miejsca zaplanowane z góry, ustalone pod względem bezpieczeństwa i możliwości realizacji. No najtrudniej było z, oczywiście z profesorami starszej daty, czyli właśnie profesor Drewiński, profesor Żebrowski, profesor Tomczak. No i z tego miejsca chciałbym im nawet podziękować, że dali się mimo wszystko namówić i że jakby uznali, że film jest najważniejszy, więc tutaj no, jeszcze raz im dziękuję za udział w tym filmie, że, że też wykazali odwagę i, i nie, też się nie poddali w tym temacie.
Przybliż nam realizację filmu Plakat Szczeciński.
Realizacja filmu, przyznam szczerze, nie była łatwa. Napotkałem oczywiście problemy związane z pandemią, ale na samym końcu, przy montażu tego filmu miałem ogromny ból głowy, jak skracać bardzo wartościowe wypowiedzi poszczególnych artystów. Bo proszę mi wierzyć, gdybym dał całość ich, ich wypowiedzi, też by było fajnie. No ale wiadomo, jest to film dokumentalny, są pewne ramy, nie wolno przekraczać długiego czasu. I to był największy problem w trakcie realizacji, to końcowy montaż, jak bez szkody skrócić niestety wypowiedzi poszczególnych artystów. No i to bym, to bym podkreślił, że i tak ten film dokumentalny jest dosyć długi, ale proszę mi wierzyć, taki musiał być, nie dało się inaczej. To był najlepszy wariant, właśnie dać to, co możecie Państwo zobaczyć finalnie w filmie. Ja bym jeszcze wtrącił krótko na temat muzyki. Nie wyobrażałem sobie, żeby nie było jakiegoś podkładu muzycznego i tutaj podziękowania dla Krzysztofa Baranowskiego, który użyczył fajnej ścieżki dźwiękowej, i podziękowania dla Michała Łazarza, który też dołożył cegiełkę do, do całości filmu, zadbał o to, żeby ten dźwięk był no, taki, jak powinien być.
Czy realizując film Plakat Szczeciński w jakiś sposób odkryłeś także Twoich artystów, mistrzów, z którymi, których nam przedstawiłeś? On, było to dla Ciebie czymś nowym? Jeśli znałeś ich od tylu lat, pracowałeś z nimi, uczyłeś się od nich, czy film w jakiś sposób Cię do nich zbliżył, pozwolił na nowo odkryć?
Muszę przyznać, że tak, i to jest dowód na to, że kamera fajnie wpływa na ludzi. Ja mimo, że znam większość z tych rozmówców od wielu lat, niektórzy byli moimi wykładowcami, niektórych znam osobiście, od, nawet od czasów liceum plastycznego, w którym sam się uczyłem. I muszę powiedzieć, że na przykład profesor Drewiński, którego nie znałem aż tak dobrze, to poprzez ten wywiad dowiedziałem się o nim dużo fajnych rzeczy, że też podobnie jak ja myślał o filmie, że chciał się filmem zajmować. W ogóle wygląda na to, że mamy wiele wspólnego. Dla mnie też muzyka jest ważną inspiracją. Nawet tu bym zahaczył o tę inspirację, że się okazuje, że wszyscy podobnie działamy, podobnie się inspirujemy i, i jakby poprzez te wywiady sam się przekonałem, że, że łączy nas dużo podobieństwa. Czyli mnie jako realizatora tego filmu, osoby, która też się zajmuje plakatem, też jest wykładowcą Akademii Sztuki, to jakby my wszyscy razem mamy wiele wspólnego i coś mi się wydaje, że gdyby tak przepytać nawet studentów czy innych wykładowców, że też by się znalazły jakieś takie wspólne mianowniki, wspólne sposoby inspiracji, wspólne sposoby działania. Dla mnie też internet jest czymś, co daje nowe życie dla filmu, dla, dla plakatu i jakby muszę powiedzieć, że zgadzam się praktycznie w stu procentach z tym, co moi rozmówcy mówili na temat plakatu. I to jest może trochę śmieszne, że, że my się znamy od wielu lat, a nawet nie wiedzieliśmy, że mamy tyle wspólnego ze sobą. I to, to jest fajne i ciekawe. Mi się wydaje, dla mnie jako realizatora tego filmu jest to dosyć spora niespodzianka.
Może będzie jeszcze okazja zapytać Twoich bohaterów, czy w drugą stronę działało to podobnie, bo poznali na przykład Ciebie od tej niezwykłej strony. Ale zostawmy to na spotkanie, jeśli będzie okazja kiedyś na żywo spotkać e, Twoich bohaterów, aby zadać to pytanie. Ten film y, to nie jest y, realizacja y, spektakularna. Zrealizowałeś y, i zrobiony jest ten film bardzo sprawną ręką reżysersko-realizatorską w gronie kilku tylko osób. Y, bo pandemia to jedno, ale pewne ograniczenia y, zapewne finansowe to druga sprawa. Powiedz nam y, stronę techniczną y, plakatu szczecińskiego. W ilu, w ile osób można zrobić tak fajny film dokumentalny dzisiaj?
No muszę powiedzieć, że, że musiałem zawęzić grupę realizatorską i to nie chodzi tylko o finanse. Ja cały czas robiąc filmy staram się zapominać o, o brakach budżetowych. Jakby następuje taki moment, gdzie w ogóle mam to gdzieś i, i robię co się da swoimi sposobami. Ale jeśli chodzi o grupę, która realizowała ten film, no kluczowe było, jak to nakręcić w momencie, kiedy nie możemy swobodnie z tą kamerą być w miejscach, które byśmy sobie chcieli, które były nawet wcześniej upatrzone. Musiałem jakoś bardzo szybko i sprawnie no, nakręcić rozmówców w miejscach, w których nawet nie byłem wcześniej, ale to się na szczęście udało. No i to, że mieliśmy wąską grupę realizatorską, to też wpłynęło na prędkość realizacji zdjęć, bo jakby działaliśmy bardzo szybko, czasami spontanicznie, czasami trzeba było bardzo szybko zareagować. Jak pewnie widziałeś, jedna z osób ma za sobą piękną scenografię nad morzem i tutaj już nie odpuściłem. Mocno namawiałem razem z bratem, który był odpowiedzialny za zdjęcia. Mocno namawialiśmy naszą rozmówczynię, żeby jednak zrealizować ten wywiad nad morzem w pięknej scenografii, bo to zawsze daje taki oddech dla filmu, a ona idealnie pasuje, bo to rozmówczyni Agnieszka Dajczak, idealnie nam się to skomponowało z całością. I a propos jeszcze realizacji, tak od strony technicznej, No nie wyobrażałem sobie, żeby nie, nie robić tego na dwie kamery, to po pierwsze, a po drugie, no liczyłem, że, że same rozmowy się obronią, czyli głównie celowałem w dialog między rozmówcami. Uznałem, że to, to będzie największa siła tego filmu, czyli same jakby rozmowy, a reszta to tylko dodatek. I zaznaczę jeszcze jedną kwestię, jak pokazać plakaty twórców w filmie. Okazało się, że nie jest to wcale takie proste, z tego względu, że samo filmowanie plakatów kamerą nie oddaje ich projektów i musiałem to w taki sposób delikatny, nie naruszając tych plakatów jakoś w tym kadrze zaprezentować te ich plakaty i jedyna taka jakby forma, która jest widoczna właśnie w filmie, to, to ten taki prosty kadr, prosty slajd na poszczególne projekty plakatów. I uważam, że, że nawet nie wolno z tym robić nic więcej, bo każde moje podejście, żeby może jakoś dawać nawet zbliżenia na te plakaty, żeby może jakoś kamerą bardziej je pokazać, że to po prostu to się nie sprawdzało, to psuło odbiór plakatu. I według mnie to jest dowód na to, że plakat musi żyć własnym życiem w galerii, na ulicach i że tego jakby nie da się tak w prosty sposób kamerą sfilmować, czyli plakat jako sam temat jest fajny do filmowania, ale już pokazywanie plakatów od takiej strony technicznej, żeby widz mógł zobaczyć dokładnie projekty plakatów, no to, to na, naprawdę trzeba z tym uważać, bo można po prostu ten odbiór zepsuć.
Powiem, jak jest ze mną po, po seansie Twojego filmu, bo generalnie jeśli ktoś jest w temacie plakatu jako artystycznej formy wypowiedzi, no to ten film nie będzie niczym odkrywczym, ponieważ mamy tu do czynienia z bardzo rozpoznawalnymi twórcami plakatu i te plakaty ciągle widzę i one są znane. Dla mnie, który nie jest w temacie plakatu artystycznego jakimś wielkim specjalistą albo znawcą, whatever, ten film jest fantastyczną okazją do poznania tych niezwykłych twórców, ich drogi twórczej, ich dokonań, ich wizji świata i tego, po co to robią, dlaczego to robią, gdzie jest ich miejsce dzisiaj, jak pracują jako wykładowcy w, także w Akademii Sztuki, bo łączy wszystkich tych artystów to niezwykłe miejsce, w którym dzisiaj dzięki gościnności Akademii Sztuki nagrywamy tą rozmowę. Jedno jeszcze pytanie, jeśli pozwolisz. Dla Ciebie plakat szczeciński to już jest znak firmowy? Czy po-, potrzebujemy jeszcze popracować nad tym, żeby ten film poszedł w świat i powiedział ludzkości, że oto jest miejsce na świecie, z którego wyrosło zacne grono artystów specjalizujących się w plakacie?
No myślę, że troszeczkę jednak brakuje do takiego stwierdzenia, ale mam nadzieję, że film się przyczyni do tego, że jesteśmy coraz bliżej e, takiego właśnie określenia, że plakat szczeciński, że z miasta Szczecin wywodzi się wielu fajnych plakacistów.
No myślę, że czas działa na naszą korzyść, czyli już jesteśmy coraz bliżej czegoś takiego, że stworzymy tutaj większe środowisko. No musi być po prostu jeszcze więcej plakacistów, jeszcze więcej wystaw, jeszcze więcej imprez organizowanych przez miasto. No tutaj w filmie można zobaczyć wystawę na Słupie Szymonie, co jest też dzięki temu, że miasto Szczecin zafundowało w ramach stypendium stworzenie takiego słupa reklamowego. No musimy cały czas działać, cały czas reklamować twórców ze Szczecina i myślę, że jesteśmy tak może gdzieś w połowie drogi do, do tego, o czym powiedziałeś. I, i wszystko na to wskazuje, że, że będzie to się rozwijało i idzie w jak najlepszym kierunku.
Niech ten film będzie jedną z tych kropel, które mają napełnić ten puchar sukcesu i niech pójdzie w świat informacja o tym, że, że mamy tutaj w Szczecinie zacną uczelnię, fantastycznych artystów, utalentowanych młodych ludzi, którzy spełniają swoje marzenia i, i, i idą w tym kierunku. To jest akurat bardzo e, fajne. Pawle, bardzo Ci dziękuję za rozmowę e, dotyczącą filmu Plakat Szczeciński. Życzę samych sukcesów na artystycznej drodze twórczej, w plakacie, w, w filmie. Jak, że tak powiem, lubisz i gdzie się widzisz w przyszłości, to już jest temat na inną e, rozmowę. Bardzo się cieszę, że Twój film premierowo będzie można zobaczyć w kinie Zamek, e, w Zamku Książąt Pomorskich. Zapraszam Państwa bardzo gorąco na ten seans, ale proszę Ciebie także o zaproszenie widzów na ten pokaz.
Zapraszam wszystkich dziewiętnastego lutego o godzinie dziewiętnastej na wirtualny seans filmu dokumentalnego Plakat Szczeciński. Bardzo dziękuję, że Kino Zamek zechciało taką premierę zorganizować. No i myślę, że w obecnych czasach projekcja online gwarantuje, że taką mam nadzieję, że dotrze ten film do jak największej liczby odbiorców. No i zapraszam do, do oglądania.
A ja zapraszam do śledzenia działań kina Zamek, już nie tylko w online, ale także na żywo i życzę Państwu bardzo wartościowego seansu z filmem Plakat Szczeciński. Dziękuję.